Cześć, tu MFX retrogralnia. Witam w kolejnym odcinku mikrobit Challenge, serii, w której prezentujemy podstawy programowania, rozwiązując zadania z konkursu programistycznego z 1986 roku. W poprzednich dwóch odcinkach pisaliśmy program symulujący losowanie kul z urny według określonych reguł. W tej chwili funkcjonalna część programu jest już gotowa, ale w fazie projektowej wymarzyłem sobie na górze ekranu ekstra bajerancki panel wizualizujący aktualny stan kulek w urnie. To będzie już ostatnie stadium tego programu, więc pora na wielki finał. Zapraszam do mikrobit Challenge. Zanim zaczniemy pracę, mała poprawka konstrukcyjna. Cały kod już od jakiegoś czasu nie mieści się na ekranie. Dotychczas radziłem sobie z tym, listując tylko linię poniżej 100. Później następuje ten wielki blok zawierający subrutynę rysującą ramkę. Nie będziemy już w nim nic zmieniać, więc przesunę go na sam koniec listingu, zmieniając numerację linii. Przesuńmy całą subrutynę do jakiejś dalekiej linii, powiedzmy 600. Trzeba pamiętać, że robiąc coś takiego nie zmieniliśmy tak naprawdę numeracji, a jedynie stworzyliśmy nowe takie same linie z nowymi numerami. Musimy w takim razie usunąć linię między 100 a 170. Najprościej zrobić to tak. I na koniec musimy przerobić jedyny skok do tej subrutyny, który obecnie istnieje w programie. Jest tu, na samym początku. Sprawdźmy szybko, czy wszystko nadal działa. Wygląda ok, a do tego istotny dla nas kod w miarę mieści się na ekranie. Teraz pora na licznik losowań. W tym miejscu w projekcie pojawia się litera L, oznaczająca losowanie. I dwukropek, a po niej na pozycji 3.1 będzie licznik. Dodajmy najpierw L. Nie widać tego zbyt dobrze, ale musimy to zrobić tutaj. A teraz właściwy licznik. Zacznijmy pisanie od linii 300. Jako że aktualizacja panelu będzie się odbywać w subrutynie, to opiszmy ją komentarzem. Teraz pora na pozycjonowanie. Skoro kursor jest już ustawiony, to możemy wypisać numer losowania. Zmienna i, jak pamiętamy, to licznik z głównej pętli programu. Dodajmy do niego 1, żeby nie zaczynał się od zera. I pora na powrót z subrutyny. Będziemy jeszcze dopisywać kod przed nim, więc umieśćmy go tak daleko jak się da, ale przed subrutyną rysującą ramkę. Linia 599 będzie ok. Subrutyna gotowa, ale trzeba jeszcze dodać jej wywołanie. Licznik musi być aktualizowany w każdym przejściu głównej pętli, więc dodajmy skok goSub tutaj. Zaraz po wypisaniu wyniku, ale przed zamknięciem pętli.
Przetestujmy. Jest nieźle, ale trzeba jeszcze trochę podszlifować. Znowu padamy ofiarą basicowego formatowania liczb, dlatego zróbmy to samo co wcześniej. Wartość licznika zmieniamy w tekst i wybieramy dwa ostatnie znaki. Sprawdźmy teraz. Wygląda ładnie. Pozostało ostatnie wyzwanie, czyli wizualizacja stanu urny. Można to zrobić na kilka sposobów, ale na pewno będziemy chcieli użyć do tego subrutyny. Tutaj możemy podpiąć się pod już istniejącą, która aktualizuje licznik w górnym panelu. Tę, którą pisaliśmy przed chwilą. Pierwszy i najbardziej oczywisty pomysł jest taki. Wyrysowujemy po kolei w pętli najpierw wszystkie zielone kule, tyle ile wynosi wartość zmiennej UZ, a potem w drugiej pętli wszystkie czerwone, według zmiennej UC. Subrutyna aktualizująca panel jest wywoływana po każdej zmianie ilości kul w urnie, czyli raz na każde przejście głównej pętli programu. Jeśli po losowaniu w urnie przybyło kul zielonych, wyrysowujemy więcej zielonych. Jeśli przybyło czerwonych, rysujemy więcej czerwonych. Za każdym razem zamazujemy poprzednio wypisane kule. Główny problem takiego rozwiązania to konieczność wyrysowywania wszystkich kul za każdym razem na nowo od początku, po każdym losowaniu. Tak jest najprościej, ale można to zrobić lepiej. Można za każdym razem dorysowywać na ekran tylko tyle kul, ile potrzeba, czyli tyle, o ile zmienił się stan urny od poprzedniego losowania. Jeśli w losowaniu wypadnie czerwona kula, będziemy dodatkowe czerwone kule dopisywać na końcu ostatniej linii wizualizacji. Trzeba pamiętać o odpowiednim ustawieniu kursora, zależnie od aktualnego stanu kul w urnie. Na szczęście potrafimy już to robić. Trochę trudniej będzie z kulami zielonymi. Zazwyczaj będziemy musieli je dopisywać w takim miejscu, pomiędzy grupą kul zielonych i czerwonych. Ale jeśli to zrobimy, zamażemy część czerwonych kul. W związku z tym te przesłonięte czerwone kule będziemy musieli dopisać ponownie, dodając je na końcu. Tego typu elementy, jak panel wizualizacyjny, dobrze jest projektować jako systemy zamknięte. Dlatego nasz panel będzie miał swoje własne zmienne, oznaczające ilości kul już zwizualizowanych. Dotychczasowe zmienne UC i UZ będą nadal oznaczać ilości kul czerwonych i zielonych w urnie, a nowe zmienne WC i WZ będą oznaczać odpowiednie ilości kul zwizualizowanych w panelu. Dlaczego tak? A dlatego, że kiedy po losowaniu dodamy do urny dodatkowe kule, będziemy mogli od razu porównać UC z WC i UZ z WZ i w ten sposób łatwo ustalić, ile jakich kul doszło do urny i ile ich trzeba dodać do wizualizacji.
Jest to o tyle dobre rozwiązanie, że zadziałałoby nawet wtedy, gdyby reguły losowania były inne i na przykład zakładałyby dodawanie kul w innych ilościach niż zawsze po dwie. W miarę dodawania elementów do wizualizacji będziemy też odpowiednio zwiększać wartości WC i WZ. Tak żeby na koniec subrutyny były takie same jak odpowiadające im wartości UC i UZ. Czyli żeby ilości kul na wizualizacji były takie same jak ilości kul w urnie. Spróbujmy zbudować algorytm. Nasza subrutyna razem z poprzednim kodem aktualizującym licznik będzie wywoływana zaraz po dokonaniu losowania i odpowiednim uzupełnieniu stanów kul w urnie. I będzie się składać z dwóch pętli. Jedna będzie dodawać do panelu kule zielone, a druga czerwone. Każde przejście pętli doda do wizualizacji jedną kulę naraz. Najpierw pętla zielona. Pętla będzie się powtarzać, dopóki liczba kul na wizualizacji, WZ, będzie mniejsza od ilości kul w urnie, UZ. Gdyby zdarzyło się, że WZ i UZ są sobie równe, to znaczy, że po ostatnim losowaniu nie przybyły żadne kule zielone i nie musimy aktualizować ich stanu na wizualizacji. W takim przypadku program w ogóle nie wejdzie do pętli i pójdzie dalej. Jeśli jednak aktualizacja będzie potrzebna, to wchodzimy do pętli i wykonujemy następujące czynności. Najpierw musimy zwiększyć zmienną WZ, czyli ilość zwizualizowanych zielonych kulek o 1. A potem zaznaczamy w panelu wizualizacji tę pojedynczą zieloną kulkę. Żeby to zrobić, będziemy oczywiście musieli najpierw określić jej położenie na ekranie. I powtarzamy pętlę. Oczywiście pętla powtórzy się tylko, jeśli warunek powtórzenia nadal jest spełniony, czyli ilość zwizualizowanych zielonych kulek nadal jest mniejsza niż ich ilość w urnie. Jeśli nadal tak jest, to musimy wyrysować kolejną zieloną kulkę i powtórzyć sprawdzenie warunku. Jeśli te dwie ilości są już równe, to znaczy, że wszystkie zielone kule zostały już wyświetlone i można przejść do kulek czerwonych. Druga pętla będzie dokładnie taka sama jak pierwsza. Z tą różnicą, że wszystko będzie dotyczyć czerwonych kul. W związku z tym zmienne WZ i UZ zastąpią odpowiednio WC i UC. I na koniec musimy wyjść z podprogramu. Musimy pamiętać o jeszcze jednej rzeczy. Jak wspominałem wcześniej, na wizualizacji kule zielone będą przed czerwonymi. Tak więc, jeśli przy obecnym stanie wizualizacji po kulach zielonych na ekranie są wyświetlone jakieś kule czerwone, dodanie kolejnej zielonej kuli zastąpi na ekranie jedną kulę czerwoną. Dlatego, żeby odzyskać tę zastąpioną kulę z powrotem na ekran, musimy licznik zwizualizowanych kul czerwonych, czyli CW, zmniejszyć o 1, bo z ekranu ubyła jedna czerwona kula. Nie wolno zapomnieć, że zmniejszenie WC o 1 może zajść tylko, jeśli na ekranie faktycznie są wyświetlone jakieś czerwone kule. Dlatego musimy dodać warunek, który uniemożliwi zmniejszenie WC poniżej zera. Teraz wszystkie czerwone kule, które zasłonimy podczas wykonywania pętli zielonej, zostaną oddane na ekran w pętli czerwonej. Ok, pora zaimplementować subrutynę. W naszym programie funkcja aktualizująca górny panel znajduje się w liniach od 300 do 599. Nasz nowy kod dopiszemy po linii 320. Najpierw pętla zielona, I warunek wejścia do pętli. W bardziej dojrzałych językach programowania, gdzie istnieje kilka rodzajów pętli, jest coś takiego jak warunek powtórzenia. W naszym pseudokodzie tym warunkiem jest WZ mniejsze od UZ. Jeśli nie jest spełniony, pętla albo przestanie się powtarzać, jeśli już się toczy, albo w ogóle się nie zacznie. W Basicu nie ma takich wymyślnych konstrukcji, więc będziemy musieli zrobić to ręcznie. Pętla będzie się powtarzać, dopóki WZ jest mniejsze od UZ. Albo, odwracając warunek, program opuści pętlę, jeśli WZ będzie mniejsze lub równe UZ. A po then będzie numer następnej linii po zakończeniu pętli. Na razie nie wiemy, która linia to będzie, więc póki co zostawmy to miejsce puste i idźmy dalej. W następnym kroku musimy zwiększyć WZ o 1. A w następnej linii musimy ustalić, jakie położenie na ekranie będzie mieć ta kulka, którą właśnie chcemy wyświetlić. Kiedy ustalimy jej poziomą i pionową pozycję, będziemy mogli znów użyć naszego podprogramu pozycjonującego kursor. Jak już ustaliliśmy, nasz blok do wizualizacji kul będzie się zaczynał na pozycji 6,1, będzie miał 33 kolumny w 4 rzędach i pomieści maksymalnie 132 kulki. Ponumerujmy je od 0 do 131. Teraz zbudujemy formułę, która pozwoli nam określić ekranową pozycję każdej z tych kulek. Numer kulki na wizualizacji nazwijmy na razie n. Później ustalimy, jak się to ma do naszych zmiennych w programie. Na szczęście mamy już doświadczenie w kwestii ustalania pozycji. Zasady są podobne do reguł, według których ustalaliśmy położenie wyników losowania. Pozycja pozioma, czyli kolumna, nazwijmy to wartość KW, jak kolumna wizualizacji, to reszta z dzielenia numeru kulki przez ilość kolumn w naszym bloku. Tutaj 33. Tak to się zapisuje matematycznie. Mod to skrót od modulo. Z kolei pozycja pionowa, czyli rząd, u nas nazwijmy ją RW, to część całkowita z dzielenia numeru kuli przez ilość kolumn. Jak już wspominałem, tak wygląda matematyczny operator części całkowitej. Przez niektórych nazywany podłogą. Serio. Przy okazji operator sufitu też istnieje i służy do zaokrąglania w górę. Przepiszmy te dwie formuły od razu na Basica. Część całkowita to prosta sprawa, odpowiada jej operator int. Co do ustalenia kolumny, to mimo że Basic, jak już mówiliśmy, nie posiada operatora reszty, to my tak naprawdę mamy tę formułę już gotową. Przepiszmy ją z kodu programu, z linii tuż przed wypisaniem wyniku losowania. Na przykład kula numer 40, czyli 401 w urnie, bo liczymy od zera, będzie znajdować się w rzędzie numer 1, tutaj też liczymy od zera, bo 33 mieści się w 41 raz. Z kolei jej pozioma pozycja to kolumna numer 7, bo 40 minus 1 razy 33 to 7. Do tych dwóch wartości musimy jeszcze dodać pozycję samego panelu, czyli 6 w poziomie i 1 w pionie. Zrobimy to już w samym kodzie. Wracamy do Basica. Wpiszmy nasze formuły na ustalenie pozycji aktualnie wyświetlanej kuli. Najpierw rząd.
Tutaj w kolumnie pojawia się N, czyli numer kuli. Będzie on odpowiadał zmiennej WZ, tej, którą linię wcześniej zwiększyliśmy o 1. Trzeba tylko pamiętać, że numery kul zaczynają się od 0, a ilości od jedynki. Więc musimy nasze WZ zmniejszyć o 1 i podzielić przez 33. Musimy tutaj użyć nawiasów, żeby nie paść ofiarą niewłaściwej kolejności wykonywania działań. I od razu w tej samej linii obliczymy kolumnę. Będzie nam potrzebna ta przed chwilą ustalona wartość RW. Tutaj też WZ musimy pomniejszyć o 1. Nawiasy akurat nie są niezbędne, ale czasem warto je pisać dla czytelności. Teraz możemy ustalić parametry CX i CY dla subrutyny pozycjonującej. To dobry moment, żeby do naszych wartości dodać pozycję samego panelu. I jeszcze wywołanie subrutyny. To ustawi nam kursor na odpowiedniej pozycji. Potem musimy wyświetlić zieloną kulkę. Zmiana koloru na zielony. Wypisujemy znak kółka i powrót do koloru jasno-niebieskiego. Nasza zielona kulka powinna być już wyświetlona. Teraz pora zadbać o jedną z czerwonych kulek, która potencjalnie mogła właśnie zostać zasłonięta. Jeśli faktycznie na wizualizacji były jakieś czerwone kulki, to zmniejszamy ich ilość o 1, żeby pętla czerwona, którą napiszemy za chwilę, mogła później je uzupełnić. Teraz pozostaje jeszcze zamknięcie pętli, czyli skok do linii zawierającej warunek powtórzenia. Pętla zielona została zakończona w linii 400 i widzimy już, że pętla czerwona zacznie się zaraz po niej, czyli w linii 410. W takim razie możemy teraz uzupełnić brakujący skok opuszczający pętlę zieloną. Mamy do napisania jeszcze drugą pętlę dla kul czerwonych, ale przydałoby się najpierw sprawdzić, czy nasz kod w ogóle działa. Pętla czerwona powinna się zaczynać tutaj, w linii 410, ale zamiast tego wstawimy tu komendę end. Teraz program po uruchomieniu wykreśli górną ramkę, a potem wykona pierwsze losowanie i ustawi stan zielonych kul na wizualizacji zgodnie z ich stanem w urnie. Potem napotka nasze tymczasowe end w linii 410 i zakończy się. Spróbujmy, czy działa to tak, jak przewidzieliśmy. Widać, że w urnie jest 5 kul zielonych i wszystkie z nich wyświetliły się w panelu. Czerwone kule się nie wyświetlają, bo ich pętli jeszcze nie dopisaliśmy. Spróbujmy jeszcze zmienić stan początkowy i zobaczmy, czy wizualizacja się dopasuje. Teraz też działa prawidłowo. Spróbujmy w takim razie czegoś bardziej ekstremalnego. Działa wolno jak nieszczęście, ale prawidłowo. W rzeczywistości nie będziemy musieli wyrysowywać naraz aż tylu kulek i dobrze. Przywróćmy oryginalny stan.
Skoro już wiemy, że nasza koncepcja jest słuszna, zróbmy to samo w drugiej pętli dla kul czerwonych. Pętla będzie się zaczynać tam, gdzie teraz jest tymczasowe end, czyli w linii 410. Na początek komentarz dla lepszej czytelności. A potem musimy napisać prawie to samo co poprzednio. Najpierw warunek zakończenia pętli. Pętla zakończy się, kiedy liczba kulek zwizualizowanych będzie większa lub równa liczbie kulek w urnie. Poprzednio nie wiedzieliśmy jeszcze, gdzie będzie kończyć się pętla, więc musieliśmy linię skoku zostawić pustą i uzupełnić ją później. Ale teraz wiemy, że po tej pętli nie będziemy już nic wyświetlać i nastąpi powrót subrutyny. Ten powrót mamy już napisany z wyprzedzeniem w linii 599, więc skaczemy właśnie tam. Można by nawet od razu napisać powrót tutaj, ale dla czytelności kodu zostawmy tak jak jest, nawet z tym dodatkowym skokiem. Gdybyśmy kiedyś chcieli optymalizować ten kod, to byłby pierwszy kandydat do poprawy. Przy okazji, co do warunku wyjścia. W tym miejscu wystarczyłby znak równości, bo WC zawsze zwiększamy o 1, więc na pewno w którymś momencie te dwie wartości będą sobie równe. Jednak intuicja programisty każe napisać to w ten sposób. Bo gdyby w którymś momencie wartość WC zaczęła się zwiększać o 2 lub więcej, na przykład gdyby ktoś zaczął grzebać w naszym kodzie, to moglibyśmy przeskoczyć wartość UC i pętla nie zakończyłaby się nigdy. Znak większości lub równości zabezpiecza nas przed czymś takim. Nadal mielibyśmy źle działającą pętlę, ale przynajmniej nie nieskończoną. Idziemy dalej. Teraz musimy zwiększyć zmienną WC o 1, tak jak poprzednio robiliśmy z WZ. A teraz musimy określić rząd i kolumnę naszej kuli do wyświetlenia. Poprzednio numer kuli zielonej był też numerem jej pozycji na wizualizacji, bo kule zielone są wyświetlane na jej początku. Kule czerwone z kolei wyświetlają się po zielonych. Więc tym razem pozycja kuli czerwonej będzie równa sumie numeru tej kuli oraz ilości już wyświetlonych kul zielonych. Tak więc wszystkie WZ w poprzedniej formule muszą być zastąpione nie przez WC, ale przez WZ plus WC. Teraz ustalamy pozycję kursora z uwzględnieniem przesunięcia do ramki wizualizacyjnej, czyli o 6 w poziomie i o 1 w pionie. I skaczemy do procedury pozycjonującej. Ta linia jest dokładnie taka sama jak wcześniej. Teraz wypisujemy nasze czerwone kółko. Zmiana koloru na czerwony, kółko i zmiana z powrotem na jasno-niebieski. Teraz pozostaje już tylko powrót na początek pętli. Dopiszmy jeszcze raz tymczasowy end i przetestujmy procedurę. Możemy to zrobić w ten sposób. Po osiągnięciu end return już się nie wykona. Tylko nie zostawiajcie takich rzeczy w skończonych programach. Pora na test.
W pierwszym losowaniu padła kula czerwona, więc po dodaniu dwóch nowych, kul czerwonych jest teraz 9. Do tego dochodzi jeszcze 5 zielonych, które były w urnie od samego początku. Pojedyncze losowanie działa. Teraz pora przetestować, czy ta metoda sprawdzi się przy pełnej sekwencji. Pięknie. Rozwiązanie jest wolne, ale funkcjonalne. Śmiało, możecie policzyć kulki na ekranie. Wszystko się zgadza. Widzimy, że nasze wyniki losowań zajmują prawie cały ekran, a po zakończeniu programu komputer wraca od razu do linii poleceń, zamazując część rezultatów. Dlatego na koniec dodajmy jeszcze oczekiwanie na naciśnięcie klawisza po zakończeniu losowań i stosowny napis. Wylistujmy główny program, bez subrutyn. Tutaj kończy się główna pętla, a tutaj cały program. Oczekiwanie na klawisz dodamy pomiędzy tymi liniami. Ale najpierw napis, żeby użytkownik wiedział, dlaczego program się zatrzymał. Ustawimy kursor w ostatniej linii ekranu i trochę w prawo. A potem wykonamy skok do procedury pozycjonującej. I od razu w tej samej linii możemy dodać napis. Na samym końcu warto dopisać średnik. W przeciwnym razie BASIC automatycznie dopisze znak nowej linii, co może nam trochę namieszać. W naszym przypadku jesteśmy w ostatniej linii ekranu, więc cały ekran przesunąłby się w dół, psując układ. Teraz musimy zatrzymać wykonywanie programu do momentu wciśnięcia klawisza. Komenda, której do tego użyjemy, nazywa się get. Get pobiera z bufora klawiatury aktualnie wciśnięty klawisz i wpisuje do wybranej zmiennej. Nazwijmy ją k$. Problem, choć właściwie to feature, a nie bug, polega na tym, że get po wywołaniu nie zatrzymuje programu. Po prostu sprawdza, co w tym momencie jest wciśnięte i przechodzi dalej. Jeśli jest wciśnięty jakiś klawisz, jego wartość ląduje w k$. A jeśli nie, do k$ zapisywany jest pusty łańcuch znakowy. Żeby zmusić program do czekania, aż coś zostanie wciśnięte, zbudujemy małą, jednolinijkową pętlę. Teraz program będzie krążył w linii 60, dopóki zmienna k$ będzie pusta. Kiedy tylko wciśniemy dowolny klawisz, w k$ pojawi się wartość. Wtedy warunek powtórzenia pętli przestanie być spełniony i program pójdzie dalej. A dalej czeka go już tylko komenda end w linii 99. Przetestujmy całość.
Mam jeszcze kilka pomysłów, ale ten odcinek trwa już stanowczo zbyt długo, więc najwyższa pora kończyć. Bazowy program, którego wymagało zadanie z Mikrobita, dało się napisać w kilka minut. Ale nam udało się dodać do niego prosty interfejs i wizualizację, która nie tylko wygląda ciekawie, ale też pozwala zmieścić na ekranie wszystkie potrzebne dane naraz. Dodatkowo kod jest łatwo adaptowalny i można go w każdej chwili szybko przerobić dla innych zasad losowania, albo przy niewielkim dodatkowym wysiłku zmienić wygląd i rozmiar panelu wizualizacji. Ode mnie to już wszystko na dziś. Ten konkretny program okazał się być iście epickim, trzyodcinkowym przedsięwzięciem, więc jeśli odcinki Wam się podobały, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i komentujcie. A ja żegnam się i do zobaczenia następnym razem. MFX Retrogralnia.